Siemano, z tej strony Kuba, a wy znajdujecie się na Lootboxie. Dzisiaj pogadamy o nowym Metro, Anthemie, nowościach od Microsoftu oraz nowej produkcji od Netflixa. Dziękujemy również za całe wsparcie w postaci subskrypcji, komentarzy i łapek w górę. Komentarz na dziś to... Jeszcze raz wielkie dzięki. Netflix się nie zatrzymuje. Dostaliśmy zapowiedź nowego filmu pod tytułem The Irishman. Nowy film reżyserii Martina Scorsese opowiada o historii Franka The Irishmana Sheerana, mafijnego zabójcy podejrzewanego o zamordowanie Jimmy'ego Hoffy, jednego z przywódców Międzynarodowego Związku Transportowców. No cóż, więcej wam nie zdradzam, pozostaje nam tylko wyczekiwać. Kilka dni temu dowiedzieliśmy się o nowych planach Microsoftu. Owa firma zapowiedziała, że Xbox Game Pass może trafić na Switcha. Microsoft planował rozszerzenie abonamentu nie tylko na konsole Nintendo, ale uwaga, również na PS4. Napiszcie, co sądzicie o rzekomej współpracy dwóch konkurencyjnych konsol. Metro Exodus zdobywa tysiące pozytywnych recenzji. Pozytywne recenzje możemy ujrzeć na platformie Steam. I co w tym dziwnego? Gra dostępna jest tylko przez rok w Epic Games Store. Czyżby gracze aż tak zachwycili się rozgrywką, że zapomnieli o problemie? Recenzje mówią jednogłośnie. 4A Games stworzyło arcydzieło.
Come closer, Artyom.
Anthem najlepiej sprzedającą się grą w Wielkiej Brytanii. Dobrze słyszeliście, w Wielkiej Brytanii Anthem sprzedał się lepiej niż chociażby Metro Exodus czy Far Cry New Dawn, co mnie akurat nie dziwi. Lecz osiągnął słabszy wynik niż na przykład Destiny, bo zaledwie 10% tego, co udało się osiągnąć Destiny. Mimo że hype na tą grę jest mocny, każdy wie, z jakimi błędami mogą borykać się gracze.
Something is out there.
To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeśli wam się on spodobał, zostawcie ślad po sobie. Yo!